Przystępujemy do montażu zasilania postojowego marki Mio Smartbox drugiej generacji. W zestawie mamy instrukcję obsługi, Smartbox, kabel do przeciągnięcia do rejestratora, zakończony kablem mini U S B i trzy kable do podłączenia w pojeździe. Kable to czarny masa pojazdu, żółty opisany bezpiecznik dwuamperowy, bateria, czyli stały plus, i czerwony przewód A C C lub plus piętnaście, czyli podanie z zapłonu po kluczyku. Otwieramy skrzynkę bezpiecznikową i przystępujemy do znalezienia kabli zasilających. Bierzemy kontrolkę lub miernik i szukamy w bezpiecznikach dwóch pozycji. Pierwsza pozycja to jest stałe napięcie.
Gościu drugiemu to samo zamówił?
Raz, dwa, trzy. Sprawdzimy sobie, tu są bezpieczniki, miejsca na bezpieczniki, więc wykorzystamy sobie w tym momencie jedne z tych wolnych pol, na przykład to. Znajdziemy sobie teraz bezpiecznik zapłonowy. Po włączeniu zapłonu pokazuje nam się napięcie. Tak samo zobaczymy, czy mamy jakiś wolny bezpiecznik. Włącz. Wolny brak. Proszę załącz. Dziękuję. Wyłącz. Mamy też wolne pole, które też sobie wykorzystamy. Jeżeli wolnych nie ma, wypinamy jakiś bezpiecznik i zastosujemy sobie rozgałęźnik. W celu bezinwazyjnego montażu możemy zastosować takie rozgałęźniki na bezpieczniki. Oczywiście pamiętamy o wymianie bezpiecznika na właściwy, który jest w skrzynce bezpiecznikowej. W tym przypadku są tutaj dwa bezpieczniki dziesięcioamperowe, ale w skrzynce bezpiecznikowej możemy znaleźć też inne.
W tym przypadku akurat mamy wolne piny, więc wykorzystamy sobie te wolne piny, ale można wyciągnąć bezpiecznik i wsadzić ten rozgałęziacz i wtedy zasilić rejestrator. Wkładamy rozgałęziacz w miejsce bez wolnego bezpiecznika zasilającego. Drugi miejsce bezpiecznika wolnego, który daje nam za, za, sygnał zapłonu. Sprawdzimy sobie zasilania. Stały plus mamy. Zapłon też mamy. Wyłączamy zapłon. Gaśnie. Czyli mamy już w tym momencie znalezione dwa przewody zasilające, a punkt masowy weźmiemy sobie z masy karoserii po zdemontowaniu plastiku osłaniającego. Odkręcamy, demontujemy plastik. Tutaj coś tu przed nami, założył sobie masę z tabliczki. My sobie wykorzystujemy tutaj zasilanie. Punkt masowy. Oczywiście możemy wykorzystać jakieś kable już istniejące w pojeździe. Niemniej, gdy chcemy zastosować bezinwazyjny montaż, mamy mnóstwo śrub, które mocują deskę rozdzielczą, inne elementy, skrzynkę bezpiecznikową, które są zmasowane. Mamy. W tym przypadku mamy szybko złączki. Ja akurat wolę punkty mieć dobrej jakości i lepiej przelutować złącza. Połączenie lutujemy. Jedno, drugie. Izolujemy taśmą izolacyjną. Jedno połączenie, drugie połączenie. Wszystkie kable łączymy razem.
I mamy zasilanie wykonane. Zapoznajemy się z instrukcją obsługi. Oczywiście jest to wersja w języku polskim. Kwestia ustawień rejestratora. Dwa pierwsze jumperki odpowiadają napięciu wyłączenia rejestratora. Dwa ostatnie jumperki, czyli trzeci i czwarty, odpowiadają czasu wyłączenia od wyłączenia zapłonu. Najbardziej popularne ustawienie jest dwanaście woltów, czyli w tym momencie pierwszy jumperek na dół, drugi przełącznik do góry, a czas wyłączenia trzydzieści sześć godzin, czyli trzeci przełącznik góra, czwarty przełącznik dół. I w ten sposób mamy zaprogramowany Smartbox. Jedynka dół, dwójka góra, trójka góra, czwórka dół. Mamy zaprogramowany oczywiście według potrzeb, można sobie zmienić ustawienia. W pojazdach elektrycznych napięcie wyłączenia, czyli jedynka, dwójka zdecydowanie wyżej, czyli zalecam dwanaście przecinek dwa wolta. W pojazdach starszej generacji jak najbardziej można w ten sposób zadziałać. Oczywiście według potrzeb klienta można ustawić niższe napięcie. Najniższe napięcie wyłączenia to jest jedenaście przecinek sześć wolta, czyli wtedy obydwa jumperki, pierwszy i drugi, dajemy na dół. Przystępujemy do przeciągnięcia kabla zasilającego do rejestratora. Ściągamy słupek boczny, wyciągamy kabel, przeciągamy go wzdłuż kabli zasilających z pojazdu. Oczywiście montujemy, mocujemy kabelek w uchwytach kabli w celu uniknięcia jakichś niepożądanych dźwięków w czasie użytkowania pojazdu. I podsufitówką przeciągamy w stronę rejestratora.
Podłączamy do trójnika zasilającego tylną kamerę i przedni rejestrator. I mamy w ten sposób podłączony. Oczywiście kabel chowiemy. Rejestrator nam się już odezwał, dostał zasilanie. Kabel chowiemy tak, żeby nie było go widać, a żeby nie brzęczał w czasie użytkowania pojazdu. Moduł zasilania montujemy do elementu stałego pojazdu za pomocą paski. Najlepiej w takim miejscu, żeby móc mieć możliwość dojścia do regulacji w późniejszym terminie czasu, jak i napięcia wyłączenia.